Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Salata, prowadzę sklep medyczny w Warszawie CEZMED i chciałabym Państwu kilka porad tutaj przedstawić. Chciałam Państwu opowiedzieć, jak dobrać ciśnieniomierze, na co zwrócić uwagę, ponieważ wiele osób do nas dzwoni z pytaniami i te pytania się powtarzają. Dlatego stwierdziliśmy, że może nagramy taki filmik, który ułatwi Państwu to zadanie doboru ciśnieniomierza. No i teraz proszę zwrócić uwagę, szukamy ciśnieniomierza, często dla osób starszych. Na co zwrócić uwagę? Zwracamy uwagę na to, aby był mankiet powyżej łokcia zakładany oraz czytelny wyświetlacz. Mówię o ciśnieniomierzach elektronicznych. Zasilanie na baterię, 4 paluszki zazwyczaj, albo zasilacz. To jest bardzo ważne. Jeżeli mierzymy na zasilaczu, wtedy ciśnienie jest dokładniejsze, ponieważ przy pomiarach tylko na paluszkach po jakimś czasie wyładowują się one i wpływa to na dokładność pomiaru. Więc pamiętajmy, że mierzymy na zasilaczu. Będzie dokładniejszy pomiar. Teraz jak mierzymy? Mierzymy siedząc przy biurku, nie pochylamy się do przodu, ręka na wysokości serca, zakładamy mankiet. Patrzymy, aby dwa palce weszły nam pod mankiet. Nie za luźno, bo wtedy też dokładność pomiaru będzie zaburzona. No i włączamy ciśnieniomierz, dokonujemy pomiaru, mamy górne, dolne i puls, cały pomiar. Jeżeli mierzymy kilka razy, wtedy pomiędzy jednym a drugim pomiarem poczekajmy około 20 minut. Nie chodzi o samo urządzenie, tylko o naszą rękę, która jest ściśnięta i musimy poczekać, aby tutaj dokonać kolejnego pomiaru. Mierzymy powyżej łokcia, bo jest dokładniejszy pomiar niż w ciśnieniomierzach na nadgarstek. Wiele osób pyta, czym się różni ciśnieniomierz zegarowy od ciśnieniomierza elektronicznego. Na pewno w ciśnieniomierzu zegarowym mamy dokładniejsze ciśnienie, ponieważ sami je wysłuchujemy sobie, ale wiele osób może mieć problem z samym pomiarem. Zakładamy mankiet powyżej łokcia i niestety trzeba wysłuchać sobie górne i dolne ciśnienie i puls zmierzyć zegarkiem, więc jest to mocno kłopotliwe. Dlatego polecam do domowego użytku ciśnieniomierze elektroniczne.